Siemanko, siemanko, ja jestem Kokos i dzisiaj gramy w Assassin's Creed Odyssey. Miło was widzieć na moim kanale. Dzisiaj robimy dalej zadanie główne z fabuły. Na wstępie powiem, że zapraszam do subskrybowania i zostawiania łapek w górę. No i co? No i lecimy. A nie rzuć kotwicę. Płyniemy. Będziemy się męczyć. Sekunda. Musiałem sobie lekko przyciszyć. Dobra.
Ready the ship for docking.
A co jest nacisnąłem? Podciągnij kotwicę. I płyniemy.
Bastard!
Ogólnie walki na morzu tragedia.
I'm not sure we are safe here.
Tragedia. Zresztą sami zobaczycie. Są tylko cztery statki do rozwalenia, a już chyba to robię trzeci raz. Aż wstyd. Aż nawet poćwiczę na mniejszych jeszcze.
Now! Ready to shoot! Now! Fight them for all your worth!
Hey! Don't waste arrows! It's not safe to be here.
More speed!
We should keep a watch out.
Włócznie, włócznie. Może staranowanie?
Let's move it!
They're gearing up the armors!
Volley!
They're not ready!
Onward!
Taranowanie najwięcej zabiera, ale...
Commander, they are headed right at us! Hold for reloading!
Dobra, teraz go... Ciach, przepołowimy go. Dobra. Coś mi tu atakuje? No tamten. Rozwalimy może te dwa statki, może coś nazbieramy drewna. To ulepszymy nasz stateczek. O, żeż wy. Łamę was.
Probably salvage that!
Jechać z nimi.
Until we're ready!
No ładujcie się szybciej.
We're taking damage from
Dobra, dobra, dobra.
Let's move!
I teraz. Mamy to. Mamy to.
back on safe water.
Zobaczmy, czy coś ulepszymy nasz stateczek. Naszego Moby Dicka. Eee, statek, statek, statek. Coś możemy. Ulepszymy łuczników, bo to gówno. Tych też w sumie ulepszymy. Drewno, tu tylko drewno. Tego najmniej. Najciężej to znaleźć. Yy, najtrudniej z tym. Dobra. Idziemy, próbujemy.
Oars in! Full sail!
Jeszcze, jeszcze herbatki napiję, zanim dopłyniemy. W sam raz. Mam nadzieję, że w Valhalli trochę inaczej wygląda te pływanie, że może jest troszeczkę lepsze. Dobra, trzeba by zwabić może z dwa statki, z dwoma powalczyć i dopiero wrócić do tego głównego, bo tak to no nie ma szans. Nie ma szans. Ale mamy przyśpiewki. Ho, ho, ho.
Get the oars ready! I need archers!
Eee. Jak tu zwabić jednego?
Release! Archers, get ready! Arrows!
Wait until they are in range!
Get that sail down! Get the oars out!
Dobra, goni nas jeden.
Bows ready! Get them! Attack! Archers! Get ready to fire! Let's go! We're at full speed!
No, w tego możemy uderzyć.
Archers!
Wow, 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 wow.
Brace yourself!
Płyniemy trochę.
Here we go! Oars down! Archers! Take your marks!
Archers! Czekajmy, on tu płynie.
Loose arrows! Arrows at the ready!
Arrows!
Everyone ready for impact!
That fire is going to weaken the ship!
Increase speed!
Spróbujemy mu wjechać w boczek.
Feel that wind!
Dobra.
Archers, we need you!
Poseidon's form!
Abordaż.
With me! Let's board the pilgrims!
Tu. Jechać z nimi. Ciach, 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 ciach. Dawać chłopacy, jedziemy z nimi. Oj, oj, oj. Swoich jeszcze zaatakować. Ciach, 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 kombo, łombo. I po ziomeczku. Jest tu jakiś cwaniak, jestem cwaniak i wypierdalać. Jest jeszcze skrzyneczka. A, jeszcze jedna skrzynka jest. Ho, ho, ho. Bogaty statek. I co, to nie to już? To nie, to nie i dobrze. Okej. Akurat statek naładował nam się. Tu mamy jeszcze jednego ludka.
Rowers, go!
O ja, burza. Jak to w Wikingach mówią, to nam nie sprzyja.
More oars!
Ale fale się zrobiły. Wow. Mega fale.
Speed up!
These are dangerous waters, Commander.
Head for open water! Archers, forward!
Dobra, tego zaatakujemy.
Now! Attack!
We're getting in position!
Get in position!
Dobra.
I again!
Goni nas, odciągnijmy go. Tylko co ja zahaczyłem? O wyspę.
Ready your bows!
Nie uczcie się ode mnie pływać, bo...
Go! Archers to the front! Arrows!
More speed! Uciekamy teraz, oddalamy się. Bo to ten główny nas chce zaatakować. Boss wśród statków. Szybko ładujcie w niego, bo jeszcze w nas uderzą. Dobra. Przeszukanie. W tego może uderzymy. Rozwalony. Został statek matka.
More speed!
Commander, we need to race or get out of the way!
Price on my head.
Albo on, albo my. Nie poddawałem się.
For reloading!
Tam się świeci.
We miss!
Musimy trochę skręcić. Dobra, spróbujmy go uderzyć w czuły punkt.
Maximum speed! Loose sail! Release now! Archers, we need you!
We missed them!
Get ready! Hit them! Faster!
Szybko, szybko będą w nas uderzać.
Full speed! Get forward!
Dobra.
Sails up! Archers!
Chcieli nas dojechać.
Loose arrows!
Oszczepy, oszczepy. Eee, za daleko jesteśmy. Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Dobra, bez sensu. Ładujemy łucznikami. Szyj, szyj.
Ready for impact! Archers to the front! Now!
We didn't hit!
Through spear! Ready arrows!
Już po nich.
Position! We need to fire again!
Aż nie wierzę, udało się.
We need to watch those fire attacks! They are wearing Away at our defenses!
Czy nie chwalę jeszcze, bo wydaje mi się, że już nie ma opcji tego przegrania. Jaki abordaż, topimy to. Mamy to. Przywódca pokonany. Czciciel pokonany. A to nawet nie wiedziałem, że tutaj na statku będzie. Ha, ha, ha. Dobra, idziemy Myrinne odstawić. Czciciela w ogóle tutaj właśnie nam się udało. Ja w sumie zapomniałem, że tu czciciel jest na, na statku. Silanos Paros, no. A już poziomku. Już zabiliśmy czterech, pięciu. No trzeba z trzydziestu.
Raise oars!
Dobra, wracamy. Wszędzie dobrze, ale Naxos najlepiej. I nawet burza się skończyła. Tak to jest, tak to jest. O dziwo się, ale z czterema na raz jak się walczy, to nie da się tak. Czyli ja przynajmniej nie umiałem, bo wjechałem tam i tu jeden we mnie uderzył, każdy we mnie strzelał i chwila i, i po mnie. A tak jak się zaczepi jednego, weźmie się go na jakąś tam odległość, trochę się z nim powalczy, potem drugiego, trzeciego, no, no i tak jest.
We've spotted some salvage! This is dangerous territory.
Statki Spartanów. Elo mordy. Może nie będziemy się bić. No to dobrze. Ja już tu muszę zacumować.
Oars at the ready! Ready sails for docking!
I jesteśmy w domku. Ho, ho, ho. Odeskortuj Myrinne.
Loading. Standardowa rzecz w tej grze. Czy loading goni loading?
Naxos seems secure.
No nic nie grozi, nic.
We have done great things together for its people.
But now, we must look beyond these shores and destroy the cult.
They are everywhere and nowhere. Their followers are without number. Where do we start?
We cut the heads off the beast, one at a time, until they are blind and defenseless.
Sparta.
Sparta?
Sparta.
I still have influence there and allies. We can rally around our home and cleanse it of their influence as an example to the world.
It will be dangerous. Their hold on Sparta is strong.
Don't you think it's time we returned?
Hmm, chyba nie.
Together.
I have only a few more things to do here.
Lesbijska matka.
As soon as you're ready, we'll set sail for Laconia.
I think there's something you should do first.
What?
You need to find your father.
A gdzie on jest? Opowiedz mi o nim.
He's a difficult man to describe. He's many things, but the only way to truly know him is to meet him yourself.
So you won't tell me now?
There are details only he can provide. I hope when you meet him, you understand. You'll find what you need on the island of Thera. I've given your navigator the course. I'll see you in Laconia.
<sighs> I'll be there.
May Poseidon keep you safe.
Safe journeys.
Ciebie też.
Thera.
Dobra. W jedności siła ukończona. I level mamy. dwadzieścia sześć. Zobaczmy, może jakiś ekwipunek nowy wjechał. Coś mamy. Z broni raczej nic. Albo K K kask jakiś nowy. O, to było nowe. Niech będzie. Będziemy wyglądać jak typowy Spartanin. Nowe mycki. Adi Husky. Co nosi w ogóle? Cztery punkty już mamy. O ja, życie sobie na nowo możemy ułożyć. Mhm.
Aż nawet nie wiem, na co wydać. Dobra, jeden punkt sobie zostawimy tak. Gdzie jest ta wyspa? To może od razu już tam popłyniemy. Gdzie jest ta wyspa? Tu gdzieś w zadaniu powinno być. O, ulepsz. Aż trzydziesty pierwszy level, to nie? To trzeba coś poekspić. Dobra. Zajmiemy się expem, ale to, to już na spokojnie. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji. Miło, że oglądacie.